Dzień dobry Państwu, kolejny event w PS-ie. Nic specjalnego dzisiaj, ale omówimy sobie, jakich future'ów dostaliśmy. Na początku Wam pokażę tylko, że mamy Challenge Cup. Z tego, co widzę po grafice, to będzie do wygrania, no właśnie, challenge, gdzie mamy trenerów do wygrania i już Wam mówię, co to są za trenerzy. Skill Trainer. I jeszcze mamy, aha, bonus to do future'ów. Ten skill trainer to jest akurat całkiem przydatna sprawa, na pewno bardziej przydatna niż position trainer, więc to wam mogę, o właśnie, na przykład position trainera bym olał totalnie. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Position trainer tak samo też bym olał i skill trainer. To skill trainerów bym zrobił, jak wam się nudzi, to jest całkiem spoko propozycja. A w Contra Com Challenge to mamy co? Pewnie to, co zwykle, więc tu się nie będziemy na tym rozwodzić. Napisałem post wczoraj, znaczy udostępniłem i napisałem też post na YouTubie. Zapraszam Was na turniej na PS.com do wygrania koszulki Manchesteru i pojedynek z zawodnikami sportowymi Manchesteru. To ma związek z tym, że Ostry Buch tam gra i po prostu przez niego udało się załatwić te nagrody, więc w sumie super sprawa. Naprawdę fajnie, że wykorzystał gdzieś tam te swoje wpływy do tego, żeby gdzieś tu nas jakby dać nam możliwość, jako mam na myśli Polakom, tak, żeby gdzieś tam sobie zagrać z takimi dobrymi graczami. Fajna opcja. No i ja na pewno będę w tym brał udział. Zapisy są do niedzieli, więc ja na pewno się zapiszę do tego turnieju otwartego, bo ja tam w żadnej lidze nie brałem udziału, bo nie mam czasu na ligi, ale śledzę to sobie i w turnieju otwartym na pewno wystąpię. To tyle z ogłoszeń. Zapraszam Was na Twitche. Standardowo w weekendy streamujemy tam FIFA i NBA, a poza tym PS-a będę streamował na YouTubie i w tym tygodniu prawdopodobnie takiego streama z PS-a sobie zrobimy. Jeszcze nie wiem, w jaki dzień, napiszę Wam w poście. Co jeszcze? To chyba tyle. Pojawi się też nowy podcast, ale to o podcaście to będziemy na odcinku z podcastu rozmawiać. <laughs> Dobrze. Zobaczmy, jakich mamy tu future'ów. Collector boxy. Aha, i od razu mówię, te odcinki z NBA, które się pojawiają teraz często z tymi locker code'ami, no to jakby ja mówiłem, że będą się takie krótkie pojawiały, żeby dawać informacje tym ludziom, którzy tu NBA u mnie śledzą, że się jakiś locker code pojawia i żeby mieli szansę go jeszcze sobie wpisać, więc nie dziwcie się, że tyle tych odcinków krótkich się pojawia i one nie są jakoś mega zmontowane, ale chodzi o to, że ten locker code bardzo często jest na jakieś parę godzin wrzucony i żeby jak najszybciej ten odcinek wam dać. Zobaczmy, co mamy w boksie.
Pewnie nic specjalnego. W sumie nie wiem, co by musieli dać w tych boksach, żeby mnie zadowolić. Mamy tutaj Sona do trafienia, to jest bardzo fajne. Dembele też. Oczywiście pomijam tam Messiego i Mbappe, jest Depay, to też jest spoko. To był jeszcze jeden koleś, ten Hernandez, jego polecam wam bardzo. W ogóle Arnold jest czarną piłką, tego nie wiedziałem. Jorginho też, o dziwo, jest całkiem dobry. A Pogba tam, Sterling, to wiadomo, że to są dobrzy zawodnicy, to nawet nie muszę specjalnie mówić tego. Dobrze, zobaczmy, bo mamy Atletico i Real. Zacznijmy sobie od Atletico. Zaraz sobie też zobaczę, co tam mój brat ma na ten temat do powiedzenia. Tak, od razu wam w ciemno mówię, kogo tutaj mogę polecić. Oblak na pewno, Felix, Morata, Lodi na 100%. Correa być może, Saul być może, Hermoso raczej nie, Llorente być może. I zobaczymy, czy to się sprawdzi. Oblak. Jeden z najlepszych bramkarzy, ma defensive goalkeeper i to jest w sumie jedyna wada dla ludzi, którzy wolą gościa, który wychodzi i przecina piłki. I ma wysokie wybicie, aczkolwiek jeżeli nie zrobicie mu niskiego wybicia, to jak już wybijacie piłkę, radzę wam to robić z R2, co powoduje, że będzie to podanie mocniejsze i łatwiej główkę wygrać z takiego podania, takie mam wrażenie, więc polecam z R2, to nie ma co więcej komentować, Oblak super bramkarz. Saul to będzie coś na wzór Iniesty, czyli będzie zwinny, będzie miał bardzo dobre, ale on ma też fajną defensywę i to jest ciekawe u niego, że ten koleś ma fajny i ma double toucha, w ogóle ma skill do mijania, to nawet nie tyle co Iniesta, jeszcze ma interception, super. Nie tyle co Iniesta, co bardziej Thiago. On mi Thiago przypomina. Może nie jest aż tak zwinny, ale ma wyrównane staty, box to box, stamina wysoka. O, ten koleś może być naprawdę ciekawy. I ile ma jeszcze? 28 leveli do góry. No, to jest ogień, powiem wam. Ten Saul może być naprawdę dobry. Radzę przetestować. João Felix, no jeden z lepszych w ogóle gości, 44 level do góry, podejrzewam, że na maksie ma 99 overalla albo coś w pobliżu. Inspire prawie na wszystkim dwie gwiazdki, przeszybki, finishing na 88, pełno skilli do mijania i Gamesmanship, czyli wymusza faule, do tego słabsza noga 3 na 4, forma 6 na 8, rewelacja, tutaj nie ma nic więcej do dodania. Morata, super koleś, ma super suba, szybki, to trochę taki Lukaku prawonożny, tylko trochę chudszy, nie taki grubas, ale za to ciutkę zwinniejszy przez to i w sumie to jest chyba jego najlepszy opis. Jako super suba bardzo polecam, ale tak w ogóle też bardzo fajnie sobie radzi na boisku, więc w ogóle tych pierwszych czterech bardzo, bardzo, bardzo mocni zawodnicy. Correa Jak graliśmy 10 na 10, to Correa fajnie chodził. Ma na pewno dipping shota, bo to czasami te strzały tam wchodziły z dipping shota. Ma lewą nogę na 4 na 4, więc super. Jest szybki, jest zwinny, wykończenie też ma całkiem niezłe. Daje radę, aczkolwiek wydaje mi się, że obecnie mamy lepszych skrzydłowych. Hermoso. Okej. Okej. <laughs> Dobra. Pamiętacie, jak mówiłem, że Hermoso może być słaby? Jakoś nie wziąłem pod uwagę tego, że on będzie miał 90 speeda i 85 akceleracji. Nie wiem, w ogóle mi się ten obrońca nie kojarzył z takim speedem. No to to jest jakiś ogień. Nie ma interception, co prawda. I to jest lipa. Ale jest przeszybki skubaniec, no to jest jakaś masakra. Jeszcze 31 leveli to on będzie miał 90 parę speeda i 90 akceleracji. No dobra, to jednak nie miałem racji, jeśli chodzi o Hermoso. Może być świetny obrońca. W ogóle co to jest za paczka? Tutaj sami... Llorente też pewnie będzie grywalny, bo on miał wyrównane staty, z tego co pamiętam, ale on chyba jest najsłabszy. No i ma mało skilli. Tak, to będzie najsłabszy. Jeszcze ma słabą formę, 4 na 8. Ten Hermoso strasznie szybki koleś. Tylko interception musi mieć. Zdecydowanie Saul miażdży tutaj Llorente. Ja wiem, że to jest DMF, ale mimo wszystko. A Lodi, z tego co wiem, powinien być szybki, a nie jest, ale ma 40 leveli do góry. Dlaczego tak myślę? Bo w FIFA po prostu on jest szybki, ale tutaj też ma formę 4 na 8. No proszę, to nie miałem racji tutaj co do tych trzech. Czyli tych dwóch bym olał. Lodiego może jeszcze jak go wyboostujemy, to jak najbardziej, a ten Hermoso? Zaskoczenie, ale w ogóle paczka całkiem dobra. To trzeba mieć pecha, czyli no, pewnie jak ja bym otwierał, to bym trafił trzech Llorente, albo dwóch Llorente i jednego Lodiego, żebym nie mógł tego Llorente wymienić, nie wiadomo. Dobrze. Myślę, że warta uwagi ta paczka z Atletico, a zobaczmy, w Realu też może być. Teraz pójdźmy od dołu. Wow, tutaj najsłabszy zawodnik ma 91 overalla, no to fajnie. Kurła, który jest defensywnym bramkarzem także. Myślę, że to jest coś na poziomie Oblaka. Jest wysoki bardzo, więc mogę polecić. Jak jest w formie, to polecam go wrzucić na bramkę. W formie broni super. Tak to nie do końca byłem przekonany, ale w formie go bardzo polecam. Varane, no jeden z najlepszych obrońców. No i patrzcie, że taki Hermoso jest szybszy od Varana już na starcie, to jest w ogóle hit, no, ale Varane jest wyższy, ma lepsze statystyki defensywne, lepszy physical contact, ma fajne skille z interception włącznie, więc Varane jeden z lepszych obrońców w tej grze i w ogóle chyba w piłce obecnie, tak mi się wydaje, ale to jest tylko moja opinia. Gareth Bale, jego w sumie bym przygarnął, bo koleś jest przeszybki i ma walnięcie po prostu. Ma po prostu walnięcie z lewaśki, dipping shoty, knuckle shoty, rising shoty, wszystkie shoty ma, więc nic tylko schodzić do środka i nim śrutować z daleka. Troll Hazard, super, polecam. Mam go jako zwykłą czarną piłkę wyboostowaną na 94 overall i naprawdę to jest taki Salah, tylko na lewej stronie. Świetnie się przepycha, przeszybki, wykończenie, no ma po prostu wszystko. No ta paczka widzę, że jest mocna i to bardzo.
Ale dobrze, Toni Kroos, wiadomo, za szybki to, chociaż ta jego wersja tutaj ma 75 speeda i 79 akceleracji. Kurczę, to naprawdę nie jest źle. Więc okej, jak będziecie mieli na przykład trzech CMF-ów i jeden to będzie taki Kroos, drugi to będzie taki Vieira na DMF, a trzeci to będzie taki Saul albo Thiago, ktoś mniejszy, to myślę, że to jest fajna trójka. Taki jeden trochę grubszy, ale wolniejszy, to nie szkodzi, ma bardzo fajne podania, fajne ma też strzały, Kicking Power 90, Interception. Mam wersję Kroosa Future'a i jest całkiem nieźle. Sergio Ramos, bardzo dobry obrońca. Nie jest za szybki, ale za to jak kogoś dorwie, to wsadza nogę i jest finito. Także no i oczywiście heading główki wygrywa wszystkie. Modric, chyba największy zawód w tym roku dla mnie. Gra mi się nim o wiele słabiej niż w poprzedniej edycji. Nie wiem czemu. Może ten Future będzie lepszy, ale mam Future'a też Modricia, który ma chyba nawet też 93 albo 4 overalla na starcie i powiem wam, że no nie. No po prostu gościu jest za słaby. Za wolny jest. Nie wiem, czuć to, że on po prostu ma tą akcelerację, ale robi jeden krok i nagle po prostu jakby biegł w miejscu. Łatwo go przepchać, to jest też dziwne. I nie wiem, mi się nim źle gra. No i Benzema 94 overalla. Benzema jest dobry w tej grze, a jeszcze zboostowany Benzema jest jeszcze lepszy. <laughs> Tak to działa. Więc nic, tylko jego też bym chciał, bo on może za szybki tu nie jest według statystyk, ale on jest mega zwinny, co widać po jego ball control i tak dalej. Jak na środkowego napastnika ma też świetne podania krótkie i świetne wykończenie. Ma też skille do mijania, więc to jest koleś, jak gracie na dwóch napadziorów, to na przykład mieć takiego Ronaldo i Benzemę, <laughs> prawdziwy atak z Realu, nie? Albo na przykład Benzemę i jakiegoś małego gościa bym wam nie polecał, bo Benzema tutaj pełni rolę tego właśnie małego napastnika, czyli trochę zwinniejszego, może niekoniecznie aż tak bardzo szybkiego, ale też nie jakoś wolnego, więc on robi tutaj taką rolę, a jako drugą osobę to bym wam polecał jakiegoś grubego gościa, który szybko biega, albo po prostu gościa, który szybko biega i jest typowym napadziorem, typu, nie wiem, Lukaku, coś w ten deseń, albo Lewy po prostu. Chociaż nie grałem Benzemą, więc też ciężko mi się tak w ciemno wypowiadać. Z tej paczki to najbardziej chyba bym chciał Varana i Bale'a. I Benzemę w sumie też. Dobra, to tutaj nie ma słabych trafów. Tutaj jest dwóch słabych gości, a tutaj w ogóle nie ma słabych trafów, więc bardzo dobre paczki. I takich nie otworzę. <laughs> Po całym tym nie otworzę, nie ma to najmniejszego sensu. No, wiecie, jaki ja mam skład.
Ja tutaj oczywiście jest testowo coś zrobione, to jest akurat skład z Manchester United, ale no wiecie, jaki mam zawodników, tak wam tylko pokażę w gwoli przypomnienia. No powiedzcie mi, którzy z tych zawodników mi tu mogą zrobić różnicę. Okej, mogę dostać Varana, ale poza Varanem mam Pavarda, Ramosa, Koulibaly'ego, Manolas, nawet Manolas u mnie, który ma 91 overalla, jest na ławce, bo nie mam go gdzie już wrzucić. Mam Maldiniego, mam Beckenbauera na obronie, mam Van Dijk'a. Jeżeli chodzi o skrzydła, no to Bale, za kogo mi Bale wejdzie? Za Neymara, za Messiego czy za Salaha? No po prostu no nie mam miejsca już na tych zawodników i to jest, powiem wam, straszne, to jest po prostu straszne. Tu jest ten Hernandez swoją drogą, widzicie? Złota, znaczy jego zwykła wersja i on ma dopiero 18 level. I on mi zniknął, aha tu. To jest dopiero jego 18 level na 39, na 34 i tutaj są jego statystyki. Super koleś, polecam wam. Polecam jak najbardziej, jak go traficie z tej zwykłej paczki, wybustować sobie. Dobrze, tyle. Piszcie, kogo trafiliście, czy weźmiecie udział w turnieju. No i tyle. Niech wygra lepszy. <laughs> Trzymajcie się. Hej, hej.